Witam Państwa. Na tym filmiku chciałbym Państwu pokazać ciśnieniowy ekspres do kawy marki Jura, model J sześć. W kolorze piano white, czyli w połysku bieli. Jest, kolor ten jest rzeczywiście biały, to jest taka czysta biel, nie jakaś kremowa, nie jakaś żółknięta, nie wchodząca w beż. To jest taka typowa biel. Bardzo modny kolor dzisiaj, no bo dzisiaj większość z nas chciała mieć białe szafki w kuchni, jeździmy białymi samochodami. Co niektórzy z nas mamy białe długopisy, białe telefony, wszystko chcemy mieć w bieli lub w czerni. <clears throat> Taka jest teraz moda. I ten ekspres te kryteria spełnia. Jest bardzo ładny, bardzo efektowny. Tutaj może w tym świetle takim byle jakim trochę z tą jeszcze gorszą kamerą, którą mam, no może tego nie widać, ale proszę mi wierzyć, jak Państwo go zobaczycie na żywo, to potwierdzicie to, co ja mówię. Jest naprawdę bardzo ładny, świetnie wykonany. Naprawdę jak klocki Lego. Ten plastik jest na najwyższym poziomie. Nie ma żadnych zadziorów, nic, wszystko jest bardzo dobrze spasowane. Zbiornik na, na wodę wkładamy z boku. Pojemność dwa przecinek jeden litra. Zbiornik na kawę mniejszy, dwieście pięćdziesiąt gramów. Ociekacz szklany. Trudno go naprawdę porysować. Ale z drugiej strony też trzeba uważać, żeby nam nie spadł. Środek jest żeberkowany, dzięki czemu no, no, no nie widać rys. To jest, to jest duża zaleta. Wyświetlacz jest mniejszy, proszę Państwa, jak w modelu tutaj Z sześć. I węższy jak w, <clears throat> w modelu E osiem, E sześć. Za to menu jest na styl modelu Z sześć, które jest bardziej czytelne od na przykład od menu w modelach E sześć, E osiem. Przystawka oczywiście regulowana góra-dół, bardzo wysoko na piętnaście i pół centymetra, proszę Państwa. To jest bardzo duża zaleta w tym ekspresie. Przy zakupie uczulam Państwa, żeby sprawdzić specyfikację ekspresu, bo to, że ekspres wykona nam latte, to nie znaczy, że ta latte będzie w takiej szklance. Może być tylko maksymalnie w takiej szklance na przykład, bo, bo czternaście centymetrów czy tam trzynaście przecinek osiem centymetra nam ekspres wykona latte, czyli latte zmniejszone. Mi latte najbardziej smakuje w takiej wysokiej szklance. To jest dla mnie prawdziwy latte. I takie latte ten, ten ekspres bez problemu wykonuje. Często producenci chwalą się, że, że ekspres dany wykonuje latte, a się okazuje, że to jest latte zmniejszone małe i jest rozczarowanie w domu. Dlatego proszę dobrze się zastanowić przed zakupem, przemyśleć sprawę, żeby później nie być rozczarowany po zakupie. Ekspres cichy, pokrętło jest podświetlone na kolor niebieski, menu czytelne, wylewka do kaw czarnych jest rozsuwana na boki dodatkowo, w zależności od, od szerokości filiżanek, to jest, to jest też plus tego ekspresu. Tędy leci kawka, tędy leci piana, jeżeli chodzi o kawy mleczne, czyli nie przesuwamy szklanki. Ekspres ma system mycia, płukania automatycznego, przystawka zewnętrzna jest ściągana, można sobie ją ściągnąć bardzo szybko, proszę spojrzeć.
Przystawkę ściągamy. Jeden ruch ręki, drugi ruch ręki i tutaj pokrętełko i mamy przystawkę rozebraną. Dodatkowym plusem jeszcze jest to, że możemy sobie wymienić, jak nam się zużyje, końcówka do przystawki. Ona jest wymieniana. Akurat mój piesek szczeka. Myślę, że Państwu nie przeszkadza. Przystawka oczywiście profesjonalna w modelu J sześć, regulowana. Gorące mleko, piana. Ym, gorąca woda, ta wyleweczka. Ym, generalnie z Ekspres bar-, parzy bardzo dobrą kawę, ponieważ ma system P E P. To jest jego niewątpliwie bardzo duża zaleta. Generalnie wszystkie Jury, które mają system P E P, parzą kawę jak z ekspresu kolbowego. To jest no, niewiarygodny smak. No, naprawdę polecam gdzieś spróbować sobie smak tej kawy. Yy, Ekspres jest wykonany bardzo dobrze, z bardzo dużą starannością, bardzo dużą dbałością o szczegóły. Każdy element w nim jest przemyślany. Tutaj nie ma przypadku, proszę Państwa. Nawet wydaje by się mogło taka prosta sprawa jak wylewka do kaw czarnych yy, posiada system odpowietrzania. Można sobie odkręcić tą osłonkę z góry. Tutaj jest uszczeleczka specjalna z otworem u góry. Na dole jak ściągnie się ten, tą osłonę, odkręci, tam jest dodatkowa jeszcze uszczelka, co powoduje, że ekspres nalewając kawę wytwarza podciśnienie w kaw czarnych, na kawach czarnych. Daje to to, że napar jest nalewany co do, co do mililitra i nie ma jakichś kropel, że coś spada krople, kapią po wykonaniu kawy. Po prostu nalewa, przestaje, koniec. To są takie dbałości o szczegóły przez markę Jura, które, których Państwo nie wyczytacie ani w instrukcji obsługi, tylko dopiero po, podczas obsługi ekspresu. Podczas wieloletniej obsługi, bo ten ekspres liczy na trzydzieści lat. Przegląd raz na trzy lata zalecam. Bardzo trwałe urządzenia. Póki co bez wad, nie ma z nimi żadnych kłopotów z tymi ekspresami. Bardzo fajnie pracują. Posiadam takie jedno urządzenie w dzierżawie u klienta od niedawna. No jest zachwycony tym ekspresem, więc no, mogę polecić tą linię. Naprawdę pięk-, piękne ekspresy. Minus za wyświetlacz. Wyświetlacz jest po prostu mniejszy. Te przyciski mogą być też szersze, tak jak w modelu Z sześć. Wtedy byłyby wygodniejsze. Z kolei możemy sobie wybrać rotary switchem, czyli tym pokrętem kawę, którą chcemy. I też nie musimy używać tych przycisków. O możliwościach personalizacji nawet Państwu nie mówię, ponieważ każdą kawę można sobie dowolnie konfigurować, programować wodę, ilość tam moc kawy, temperaturę, po prostu wszystko. Więc no jakby nie zagłębiam się w to, bo to jest już za te pieniądze, które Jura sobie życzy, no to musi to mieć. Łaski tej, że tak powiem, nie robi. Natomiast zaskoczy Państwa przede wszystkim ładnym wyglądem, wykonaniem idealnym jak dla, jak dla Jury, jak to, jak to u Jury, smakiem kawy, które jest no, no nie do pobicia. Naprawdę proszę mi wierzyć, proszę się gdzieś wybrać, spróbować tej kawy z tego ekspresu lub obojętnie, obojętnie jakiego, który ma system P E P. Jest to super, super system, polecam. Pulsacja, pulsacja kawy troszeczkę dłużej trwa <clears throat> nalewanie kawy, jakieś dwie trzy sekundy, ale warto poczekać.
Moduł zaparzania oczywiście bezobsługowy, nie trzeba go wyciągać. Raz na jakiś czas wrzucamy tabletkę. Czyli raz na miesiąc, <clears throat> raz na półtora miesiąca tabletkę czyszczącą do otworu na kawę mieloną. Ekspres oczywiście jest na kawę i w ziarnach, i kawę mieloną. Bardzo szybko się nagrzewa, szybko się płucze. No, no nie ma się właściwie do czego przyczepić. Nawet gdybym chciał, to, to, no to nie mam do czego. Bo jest to zwyczajnie dobre urządzenie. Tak naprawdę klienci Jur doceniają ten, ten sprzęt y, dopiero po iluś latach pracy na nim. Owszem, na początku jak kupujemy urządzenie, jesteśmy zachwyceni smakiem kawy. Ta kawa nam smakuje, pachnie cała kuchnia po zaparzeniu kawy, ale, ale zaczynamy się cieszyć z tych naszych wyda- wydanych pieniędzy po dziesięciu latach, po piętnastu latach bezawaryjnej pracy. Owszem, może się czasem wydarzyć jakaś tam wpadka drobna, ale to nie są jakieś spektakularne wpadki, że coś tam się dzieje seryjnie czy coś. Nie ma żadnych problemów, proszę mi wierzyć. Dlatego Jura z każdym modelem, która wprowadza, a to jest nowy model, mamy teraz październik dwa tysiące szesnasty, jest to nowy model, który jest wprowadzony od niedawna. Jest modelem dobrze przemyślanym. Jura nie, w, nie pokazuje nowych modelów raz na, na dwa tygodnie, co dwa tygodnie nowy model, nie. Każdy model jest dobrze testowany, zanim w ogóle trafi na rynek. Są jeszcze wersje w karbonie, są też jeszcze wersje srebrne. Ja polecam biel. Po prostu jest piękny, jest, jest zjawiskowy ten ekspres, i <laughs> no ale to trzeba zobaczyć na żywo. Także polecam. Jura J sześć w wersji Piano White z systemem P E P.